Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Aneta. Tak jak obiecałam w ostatnim filmie, przychodzę dla Was z propozycją, która może się świetnie, idealnie przydać na święta. Zresztą już sami wiecie, co to jest, bo jest to makowiec. Myślę, że to jest takie ciacho, które powinno znaleźć się na każdym świątecznym stole. No i u nas ketogeników również może to ciacho się znaleźć. Także zapraszam Was do przepisu. No i oczywiście zapoznam Was teraz z produktami, które są mi niezbędne do tego, ażeby wykonać makowiec, czyli oczywiście skoro jest makowiec, to musi być mak. Ja już mam, poszłam na łatwiznę, mam mak mielony. Jeżeli nie lubicie takiego mielonego, to oczywiście można sobie samemu go zmielić. Jajka, troszeczkę proszku do pieczenia, orzechy włoskie i migdały. Ja mam takie migdały w słupkach. Troszeczkę soli, erytrol oczywiście, no bo nie używamy tutaj cukru. Tutaj mam aromat tak wanilię, mam aromat pomarańczowy i aromat migdałowy, twaróg tłusty oczywiście, no bo jesteśmy na diecie keto, to musi być tłusty. Troszeczkę soku z cytryny i skórka z cytryny też mi się przyda. Masło i inulina, która będzie mi potrzebna do zrobienia czego? Lukru. Na tym zrobimy lukier. Dobra, teraz zajmiemy się makiem. Mak wsypałam sobie do miski, mielony mak, przypominam. I teraz całość zalewam sobie wrzątkiem, tak żeby całość była zakryta wodą. Teraz jeszcze to sobie wymieszam. Nie bójcie się dodawać wody, bo i tak ją później odciśniemy. Wymieszam, żeby całość była w wodzie i to, kochani, zostawiamy sobie na około dwie godzinki. Także teraz róbcie sobie kawę i czekajcie. Dwie godzinki minęło, u mnie nawet trzy godzinki minęły. I mam już tutaj ostudzony mak i teraz nic prostszego, po prostu musimy go przecedzić przez gazę. Może być jakaś ściereczka. Pamiętajcie, że to jest mak mielony i ta gaza powinna być taka w miarę drobniutka. Drobniutka, w sensie te oczka powinny być drobniutkie. No i teraz nadmiar sobie po prostu, nadmiar czego? Nadmiar wody odciskam. Trzy jajka sobie już podzieliłam na białka i żółtka. I teraz Hanulka, wrzuć żółtka już do tej masy makowej. Ja do jajek dodaję sobie dosłownie odrobinę soli.
Teraz mieszamy.
Tak, teraz możesz to mieszać, a ja pianę muszę ubić na sztywną pianę. Znaczy żółt, białka <laughs> ubić na sztywną pianę. Dobra, piana już jest gotowa, jest... Gdzie wam to Pokazać, tu wam pokażę, sztywniutka ubita. Hania teraz wrzuci do maku migdały. Ja mam takie migdały w słupkach, można sobie po prostu posiekać zwykłe migdały. Orzechy włoskie też sobie posiekałam. I Hania, wrzucaj tutaj do maku i będziemy to mieszać.
Dwa naraz?
Nie, pojedynczo, kochanie, pojedynczo. Dobra. Tak. I teraz mieszasz. Ja dodam jeszcze kilka kropelek aromatu migdałowego, no bo makowiec musi być, mieć zapach migdałowy, nie? Hania.
Mm.
Tak? I Hania doda jeszcze, dodaje, yy, czekaj, bo chcę pokazać, <laughs> poczekaj, yy, olejek pomarańczowy. Haniu, ale tak naprawdę tylko troszeczkę, tak? Kilka kropelek, żebyś nie przesadziła. Dobra, już, już, już. Okej, super.
Na łyżkę mi to kapnęło.
Bardzo dobrze zrobiłaś. I teraz dokładnie to mieszasz. Ja w młynku zmieliłam już sobie erytrol na y, puder i dodaję, oczywiście to jest kwestia indywidualna, ile kto lubi. Ja do, te, do tego dodaję takie cztery duże łyżki. I Hania, mieszaj teraz dokładnie. Mamy już tutaj wszystko pięknie wymieszane przez Hanię i teraz jeszcze rozpuściłyśmy sobie i ostudziłyśmy masełko i takie płynne, chłodne, żeby było, dolewamy do maku. Haniu, wlewasz?
Yy, tak.
No to wlewaj. No i tu jeszcze wygarniemy wszystko. Pięknie. To zlewam. A to wszystko musimy wymieszać. I jak już mamy połączone masło z resztą, to przekładamy naszą pianę i delikatnie wszystko razem łączymy ze sobą. Haniu, będziesz bardzo delikatna.
Tak.
<laughs> Jak zawsze, co?
<laughs>
Dobra, to wymieszaj. Mak mamy już tutaj połączony z, ze wszystkimi składnikami i teraz on sobie będzie po prostu czekał na swoją kolej. Cztery jajka pozostałe też sobie podzieliłam na białka i żółtka. Do, do białek dodaję też szczyptę soli i zaraz ubiję ją na sztywną pianę. A ty, Hania, teraz tutaj wrzuć tak twarożek. Twarożek oczywiście tłusty. Ten proszek do pieczenia wrzucaj. Cały, cały, wsypuj, wsyp. Dobra, i erytrol.
Super. I dodajemy jeszcze, ja dodaję y, wanilię. Haniu, ale tak dwie kropelki, nie więcej, dobra?
Tak.
No, mam nadzieję, że Ci się uda. Pokaż. No daj jeszcze, jeszcze troszeczkę. Cyk i już. I Haniu, zacznij teraz to mieszać, a ja z białek zrobię pianę. Pianę mam już ubitą, proszę bardzo, bardzo ładna. Hania tutaj już mi wymieszała, ale słuchajcie, żeby powstała z tego taka gładka masa, to po prostu za pomocą blendera y, zmiksuję to. Mamy już taką piękną, gładką y, masę. Ważne, żeby ten twaróg był tak mocno rozdrobniony, żeby nie zostawały kawałki. I teraz dodajemy pianę i delikatnie, Haniu, trzymaj tą łyżkę i delikatnie łączymy wszystko. Przygotowałyśmy już sobie foremki i my to też robimy w formie mafinek, czyli mamy tutaj sześć na sześć mafinek i do tego mam jeszcze blaszkę, u mnie to jest osiemnaście centymetrów średnicy. Wyłożyłam już sobie ją papierem do pieczenia, sposób na wykładanie okrągłej blaszki już Wam kilka razy mówiłam, czyli trzeba zgnieść mocno papier i wtedy łatwiej go ułożyć sobie w foremce. Hanulka, teraz Ty będziesz zajmowała się makiem, a ja tak wrzucam sobie tutaj po takiej niecałej łyżce tej masy serowej, a Ty na to wrzucasz maku, tylko troszkę więcej, tak? To będzie taki spód ciasta i na to będzie mak, ale Haniu, więcej musisz dawać, kochanie. Mamy już tutaj mak włożony i teraz ja na, na wierzch daję jeszcze tak dosłownie taką kropelkę ciasta. Piekarnik nastawiacie sobie do stu osiemdziesięciu stopni. Wymiary blaszek Wam podałam, bo zawsze na mnie krzyczycie, że mogłabym chociaż podać wymiary blaszek. A więc mam sześć mafinek i blaszka okrągła o średnicy osiemnaście centymetrów. Oczywiście można to przygotować w jednej blaszce większej. Dobra, teraz resztę ciasta sobie dzielę na dwie części, czyli na spód i na to ląduje masa makowa. Pachnie przepięknie. Migdałowo, pomarańczowo, waniliowo. O tak. No i całość oczywiście sobie rozłożę teraz już. No i na to dodaję resztę mojej masy serowej.
To, kochani, powędruje do piekarnika na około trzydzieści do czterdziestu minut. Piekarnik góra-dół, bez termoobiegu, ale zawsze mówię, że to jest kwestia piekarnika, bo każdy piekarnik może piec inaczej, więc musicie obserwować. U mnie jest to około, no powiedzmy, że około trzydzieści pięć minut. Dobra, wkładam do pieca. Kochani, moje ciacho już się pięknie upiekło. Jak widzicie, wygląda naprawdę ładnie. Już je ostudziłam. Starłam sobie też skórkę z cytryny. No i teraz czas na przygotowanie lukru. Tu mam inulinę, tutaj mam ciepłą wodę, to znaczy ona musi być bardzo delikatnie taka cieplutka, taka letnia, niż ciepła, bo jak dodacie ciepłą, taką mocno ciepłą, to po prostu tutaj powstanie Wam kamień, biały kamień, ponieważ pod wpływem temperatury inulina yy, mocno gęstnieje i twardnieje. Dobra, i teraz tej wody dodajemy naprawdę stopniowo. Ja już chyba widzę, że trochę przesadziłam z wodą, ale zaraz zobaczymy, jak wymieszam całość. Chyba będzie ok. No i mamy lukier tym sposobem. Dodaję też y, odrobinę soku z cytryny, żeby nadać taki kwaskowaty smak. No i będziemy dekorować ciacho. Na koniec całość posypuję skórką z cytryny. Pamiętajcie, żeby cytrynę sparzyć wrzątkiem przed starciem skórki. No i słuchajcie, moje ciacho jest gotowe. Sprawdzimy, jak wygląda w środku. No bo przecież trzeba też posmakować, prawda? Patrzcie na to. Wygląda smacznie. Na dziś Wam oczywiście serdecznie dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że skorzystacie, bo ciacho jest naprawdę pyszne i rewelacyjne. Także z czystym sumieniem mogę polecić. Oczywiście subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, ponieważ to nie jest mój ostatni film. Jeszcze będą oczywiście jak najbardziej. Do zobaczenia już niedługo. Życzę Wam przy okazji spokojnych, zdrowych i wesołych świąt.